Dane czy nasza wiedza na temat zapotrzebowania na białko zmienia się. Takie podstawowe zapotrzebowanie, które na potrzeby kliniczne można przyjąć, a więc mniej więcej 1 gram na kilogram masy ciała pacjenta, jest to pewnego rodzaju standardowe zapotrzebowanie. W tej chwili wiemy, że zapotrzebowanie to w okresie pooperacyjnym, w okresie gojenia, w okresie, gdy chcemy stymulować procesy gojenia proliferacji, jest zdecydowanie wyższe. Mówi się w tej chwili o wartości 1,5 do 2 gramach białka na kilogram masy ciała pacjenta, a więc ta wartość w stosunku do zwykłej diety rośnie w zasadzie dwukrotnie. Obecne są już nawet publikacje, doniesienia, w których analizowane jest podaż na granicy 3 gramów białka, aczkolwiek należy powiedzieć jasno, że na razie jest to pewnego rodzaju jeszcze faza otwartych pytań bardziej niż wniosków. Natomiast świadomość, że 1,5 do 2 gramów białka, bardziej te 2 gramy na dobę, powinno być podawane dla pacjenta, jest o tyle istotna, że w standardowej diecie, zwłaszcza tej, która w warunkach szpitalnych jest stosowana, ta ilość jest bardzo trudna do osiągnięcia. I powinniśmy dbać o to, by suplementować odpowiednio białko, nie tylko pod kątem ilości, ale również jeśli chodzi o jakość tego białka. Stąd myślę, coraz większa rola i świadomość tej roli preparatów żywieniowych, medycznej terapii żywieniowej, a więc rozsądnej suplementacji, która pozwala na uzyskanie tej docelowej wartości 2 gramów białka na kilogram masy ciała. Mówimy oczywiście o pacjencie w przebiegu gojenia większych ran, cięższych urazów, gdy ten katabolizm jest bardziej nasilony.